Cześć, witam Was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie. Postanowiłem, że znowu podzielę się z Wami moją grą w Duel of Champions. Testowałem różne talie z różnym skutkiem. Czasami moje taktyki po prostu były do, od razu do wyrzucenia. Totalnie się nie sprawdzały, ale udało mi się stworzyć jedną, która przynosi całkiem niezłe efekty. Jest to talia Zygfryda. Składa się ona z czterech kart Burzy Many, czterech kart Ścieżek Przodów. Jako że nie gram magią, jako że ten deck jest dobry na dobry przeciwko taliom grającym stworzeniom, stwierdziłem, że uprzykrzę życie taliom magicznym jak najbardziej, w jak największym stopniu. Dlatego takie karty wydarzeń właśnie. czterdzieści kart stworzeń. Czterech poborców dziesięciny. Bardzo dobre karty, które pozwalają na początku zdominować wroga i które pomagają stać się niezdominowanym przez wroga. Założenie mojego deka jest dłuższa gra. Dopiero tak po kilku turach ten deck nabiera mocy. Początek jest troszkę ciężki, gdyż no te jednostki nie mają jakiegoś dużego damage'a. Dlatego taki poborca z dziesięciny to jest właśnie bardzo ważna karta w talii. Jeden asasyn, mam tylko jedynego, gdybym miał więcej, to wsadziłbym więcej. Oczywiście święty pretorianin, elitarny giermek, wliczy kapłan też tylko jeden, łucznicy, kusznicy, imperialny, imperialny gryf, który ma szarżę, słoneczny jeździec, który również ma szarżę. No i tutaj karta, na której opiera się cała strategia, czyli Wilczy Mściciel. Zagrywając tę kartę, wszystkie nasze sojusznicze stworzenia otrzymują plus dwa do odwetu. I teraz, żeby z tego dobrze skorzystać, Potrzebujemy karty rozejmu El Rata, która zamienia parametr ataku na parametr odwetu. Czyli jak nie trudno się domyślić, zagrywając kartę Wilczych Mścicieli zwiększa się nasz odwet i w pewnym momencie w, podczas gry możemy zagrać kartę rozejmu El Rata, który zwiększy nasz atak do poziomu odwetu. Jak to wyjdzie w praniu, zobaczycie zaraz, jak rozegram bitwę. Trzy, cztery karty obozowiska. Cesarska wierność Kassandry. Fajna karta. Pozwala dłużej przetrwać w grze, pozwala wyleczyć naszego bohatera i przy okazji dać nam surowce. I więzienie. Rzadko używam karty więzienia, ale postanowi-, postanowiłem, że będzie ona w mojej talii, gdyż jest to świetna karta na graczy grających strategię O T K. Taka karta więzienia pozwala zniszczyć wroga, który blokuje nas w jakikolwiek sposób różnymi czarami. No i tak wygląda moja talia. Za chwilę wczytam bitwę i skomentuję ją dla Was. Zapraszam do oglądania. I tutaj nie ukrywam, trafiło mi się dosyć dobre losowanie, dosyć dobre karty zostały dobrane. Dochodzi jeszcze jeden orędownik wiary. Możemy zagrać dwóch orędowników, co w następnej turze da nam aż pięć punktów surowców. Roni podesłał nam asasyna. Zablokujemy go pretorianinem. Do tego dochodzi łucznik. Zwiększamy łut szczęścia. Nasz przeciwnik zagrał kartę zaklinacza pustki oraz zdecydował się na ucieczkę asasynem.
No i tutaj odsyłamy ją z powrotem do talii przeciwnika. Jako że mamy przewagę, to można jeszcze ją zwiększyć właśnie w ten sposób, że zagramy dodatkowe karty i odeślemy kartę naszego przeciwnika z powrotem do jego talii. I tutaj wchodzi Lilim. Na szczęście posiadam kartę elitarnego giermka, który trochę ochroni naszego łucznika. Do tego wchodzi słoneczny jeździec. I jak widać, Inferno, które powinno dominować od samego początku, zostało zepchane do defensywy. Co teraz zagra nasz przeciwnik? Znowu zaklinacz pustki. Nasz przeciwnik się nie poddaje. Jednak nie wycofał go z powrotem do talii. Zaklinacz pustki to jest fajna karta, która co turę zadaje obrażenia przeciwnikowi, yy, wrogiemu bohaterowi. Jest to fajna karta dla Inferna, który szybko właśnie powinien zbić punkty, nasz, punkty swojego przeciwnika i zagrać tę kartę, która już go tam dokończy. I tutaj zagrywa dwie karty czempionów otchłani, które mają spory atak, małą ilość punktów życia, a także przy śmierci wybuchają i w tym samym szeregu zadają jeden punkt obrażeń. I tutaj fajnie się układa, fajnie to się ułożyło, gdyż dwie silne jednostki mają po jednym punkcie życia, wystarczy wyeliminować jedną z nich, aby zginęła też druga za pomocą wybuchu. Tak się świetnie składa, że w mojej talii mam łowcę z P A O i nie ukrywam, że bardzo chętnie go teraz użyję.
Wyeliminowaliśmy ten rządek i zagramy teraz kartę yy, świątyni, która spowoduje, że punkty ataku będą licz- równe liczbie punktów odwetu. Jako że nasz przeciwnik ma karty, które nie mają zbyt dużego odwetu, to jego atak został skutecznie zredukowany. I do gry wchodzi karta Wilczego Mściciela oraz Święty Pretorianin. Jak widać, ten odwet ładnie się nam zwiększył. A w talii są jeszcze dwie karty Wilczych Mścicieli, czyli ten odwet może jeszcze się zwiększyć. I wtedy w takiej sytuacji, zagrywając kartę świątyni, która zamienia punkty odwetu na punkty ataku, no łatwo można zobaczyć, co się stanie. Nawet taki... Hmm, zapomniałem, jak się nazywa. Nawet ten pan z kapturem miałby wtedy niezły atak. Nasz przeciwnik bardzo się uparł, żeby zniszczyć naszego rycerza i dopiął swego, ale kosztem sporej ilości surowców. I teraz do gry wchodzi kolejny wilczy mściciel. Jak widać, ładnie pod, podskakuje nam odwet. I co by było, gdyby teraz wpadła karta świątyni? Nasz gryf miałby sześć punktów ataku, czyli przy szarży wyczyściłby z pewnością bardzo silny rządek. Nasz y, słoneczny jeździec również. Nasz y, słaby w ataku giermek miałby aż sześć punktów ataku.
Liczyłem po cichu, że wpadnie tutaj karta świątyni i będę mógł to zakończyć bardzo efektywnie. No ale niestety zakończę to troszkę mniej efektywnie, ale skutecznie. Tutaj muszę powiedzieć, że szacunek dla mego przeciwnika, który jest już na straconej pozycji, ale walczy do końca. Taka postawa bardzo mi się podoba, gdyż wielu graczy często już by się na pewno dawno poddało. A tutaj widząc te spore liczby, nie przestraszył się tego i pozwolił mi wykończyć się. Dzięki za oglądanie i zapraszam Was na stronę Graj T V oraz na stronę, którą, której bonusowe.